Wyżej, wyżej, skróć! Brawo Macieja!
3, 2, 1, gra, gra, gra. Gra. Od niebieskiego, odbita. Biały. Gra. Strzał.
Brama.
Tak jest! Brawo!
Tak, brawo Miłosz.
Jedź! Trzymaj to! Pole kar! Ej! Przed, przed, przed.
Mocno, mocno!
3, 2, 1, gra.
Jest! Zajebiście, Paweł. Która minuta?
18.
W 18 minucie mamy bramkę wyrównującą.
Obserwacja, prawa ręka, 2-2 wjeżdża.
I wspierasz wszystko!
Jest! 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 Piękna, ale dograna. Kto strzelcem?
Gibasik. Też pierwszy raz.
Która minuta?
Biały. Biały.
O ja cię.
Jedź, jedź.
Marcin.
Nie no, kurwa, nie!
To rozpocznijmy od tego, co się wydarzyło na Bielanach. Jak to jest wygrać, znaczy zremisować dwa mecze w ostatniej sekundzie?
No to jest jakby w pierwszej kolejności frajda i największa zasługa zawodników, no bo oni na boisku grają, trenerzy takich scenariuszy nie kreślą. Rzeczywiście tak się mecz ułożył, że odrabialiśmy straty dwukrotnie i dwukrotnie pokazaliśmy charakter, bo gra do samego końca czy do doliczonego czasu, no to jest charakter, no bo niejednokrotnie drużyny w takich sytuacjach już nie biją się do końca, tylko odpuszczają, a Mazur pokazał charakter i to jest najważniejsze i te punkty będą mega istotne.
Chyba to zbudowało też zespół, prawda?
Mam nadzieję, że takie wyniki z drużynami, które biły się o awans, miały realną szansę, żeby awansować do wyższej klasy rozgrywkowej i punkty no, z takimi rywalami na pewno budują, szczególnie jak Mazur jest w sytuacji no, bardzo trudnej. Ale ja uważam, że dzisiejszy mecz był bardzo ważny, zresztą jak każdy, ale się układał dla nas nie tak jak chcieliśmy, bo odrabialiśmy straty i to też nie jest proste, ale ekipa dała radę.
No właśnie, jak to dzisiaj wyglądało?
Wydaje mi się, że nie chcę tu o pogodzie mówić, bo dwie drużyny mają taką samą aurę. Natomiast to nie były łatwe warunki do gry, ale my, wydaje mi się, w jakiejś części ten plan, jaki mieliśmy, zrealizowaliśmy. Nie udało nam się, co prawda, takimi szybkimi, dynamicznymi wyjściami zaatakować rywala, jak zrobiliśmy to na przykład na Hutniku, bo sytuacji z obrony średniej i niskiej mieliśmy bardzo dużo. Tu było ich mniej, ale stałe fragmenty były bardzo dobre z kolei, także jesteśmy zadowoleni z 3 punktów w pierwszej kolejności.
To teraz quiz. Co się wydarzyło 245 dni temu?
245 dni temu to jest prawie rok.
Nie powiem.
Po raz ostatni wygraliśmy domowy mecz z Drogowcem Jedlińsk. Tyle czekaliśmy na wygraną.
Rok czasu Mazur nie wygrał meczu u siebie.
Nie, 245 dni.
No to bez 100 dni, no kurde, nie róbmy żartów, bez 3 miesięcy. To jest, o to jestem w szoku. Takich statystyk nie przeglądałem, no ale jak wygraliśmy, to fajnie.
To teraz już wszystko do przodu, co?
My musimy myśleć w każdym meczu o tym, żeby robić komplet punktów, bo inaczej się nie da. Po prostu.
Przed nami jest mecz nie za 6, tylko za 9 punktów, bo raz, że derby, dwa, że praktycznie sąsiad w tabeli, no a trzy, że musimy się wydobyć na miejsce 13, 12.
No tak, ale to było wiadomo od początku w tej sytuacji, że tak będzie. Ja bym nie demonizował i nie robił z tego nie wiadomo czego. Pewnie, że bardzo ważny mecz derbowy, absolutnie. One się rządzą swoimi prawami, ale to charakter ma zadecydować. Tak jak we wszystkich meczach derbowych, charakter. Jak jest charakter na boisku, to nie obawiam się. A pokazała ekipa w tych trzech meczach, że ma. No to muszą to potwierdzić.
Mecz na pewno mógł się podobać kibicom, jeśli chodzi o stwarzane sytuacje z obydwu stron. Na pewno było gorąco, zarówno atmosfera była gorąca, jeśli chodzi o pogodę, jak i na boisku wola walki jednego i drugiego zespołu pozwalała myśleć, że jesteśmy w stanie zdobyć w dzisiejszym meczu 3 punkty. Pierwsza połowa uważam, że weszliśmy zbyt lekko w mecz. Błędy indywidualne, jeśli chodzi o wyprowadzenie piłki, o pozycjonowanie się. No nie możemy takich błędów popełniać w momencie, kiedy gramy z zespołem tak dobrze zorganizowanym jak Mazur Karczew, więc uważam, że w pierwszej połowie przeciwnik stwarzał sobie więcej sytuacji, w drugiej połowie uważam, że postawiliśmy się, mieliśmy naprawdę wiele sytuacji, które mogły zakończyć się sytuacją bramkową. Mazur Karczew bardzo mądrze się bronił i kontrował nas, gdzie też sobie stworzył multum sytuacji. Powiem szczerze, smuci mnie wynik 3-1, bo uważam, że byliśmy w stanie więcej z tego meczu wyciągnąć, ale gratuluję przeciwnikom i życzę utrzymania w czwartej lidze.
No właśnie, jak ocenia pan nasze szanse? No, jesteśmy jednak w strefie spadkowej, czy damy radę? Mówię o Mazurze.
Życzę powodzenia z trenerem Marcinem, jak i z trenerem Łukaszem, czyli nowymi trenerami Mazura. Mamy bardzo dobre relacje, więc po koleżeńsku trzymam mocno kciuki, może bardziej za trenerów, a przy okazji za wasze utrzymanie, chociaż dzisiaj bardzo nie chcieliśmy, żebyście wygrali.
No dobrze, a co dalej z Sokołem? Jest pewna piąta liga, pewnie północna. Jak to będzie wyglądało w przyszłym sezonie?
Ciężko mi powiedzieć na ten moment i zdradzić jakieś tam szczegóły. Na pewno zarząd klubu zastanawia się, jak to poukładać. Ja swoją wizję mam na piątą ligę. Czy dostanę tą szansę, żeby wdrożyć ją w życie? Zobaczymy na ten moment. Ciężko mi jest mówić o jakiejkolwiek przyszłości. Skupiamy się na tej czwartej lidze, skupiamy się, żeby w każdym meczu próbować realizować to, co zakładamy, to, co trenujemy i tyle.